Także nie jakieś tam ścieżki rowerowe, tylko ścieżki le- leśne i to jeszcze takie bardzo, bardzo boczne. Przynajmniej jest co robić i coś się dzieje. Witam wszystkich. Ja jak zwykle jeżdżę po ścieżkach, do których ten rower romet wagant nie jest przystosowany. Ja sobie pojeżdżę po lesie, bo lubię, a Was chciałem zaprosić na podsumowanie Pomorskiej pięćsetki. Także zapraszam do oglądania.
Ty, ale nie gadaj, to też jest dobry patent.
No to zaczynamy podsumowanie Pomorskiej pięćsetki. Na osi czasu pod filmikiem wszystkie główne tematy będą podpisane, żeby można było łatwo nawigować po filmie, jeżeli ktoś nie chce oglądać całości, a na przykład tylko wybrany fragment. jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku wystartowałem w pierwszej edycji ultramaratonu gravelowego Pomorska pięćset. Dla niewtajemniczonych powiem w skrócie, że zawodnik musi jechać po wyznaczonej trasie przez organizatora, czyli śladzie G P X. Impreza bez wsparcia z zewnątrz. Można zjeżdżać z trasy, by na przykład gdzieś przenocować, ale trzeba wjechać w tym samym punkcie, a nie na przykład dziesięć kilometrów dalej. Organizator weryfikuje przejechaną trasę za pośrednictwem lokalizatora G P S, który każdy zawodnik otrzymał w pakiecie startowym. Start z nad Zalewu Szczecińskiego, meta na plaży w Gdańsku. Ze względu na sytuację epidemiologiczną startowaliśmy w pięcioosobowych grupach co pięć minut. Moja godzina startu była o dziesiątej dwadzieścia. Limit czasu na przejechanie trasy to było osiemdziesiąt godzin. Mi udało się przejechać pięćdziesiąt osiem godzin, co traktuję jako duży sukces. Moje założenia. Plan był taki, żeby zrobić dwieście, dwieście i sto kilometrów ostatniego dnia. Jak plan realizowałem, można zobaczyć na relacji. Kolejnym założeniem było to, że nie zjeżdżam z trasy za noclegiem, tylko śpię przy trasie. Czyli nie ro-, nie robię dodatkowych kilometrów, które i tak na pierwszy mój start były kosmiczne. Z drugiej strony wymusiło to na mnie zabranie sprzętu biwakowego, który niestety swoje waży. Rower.
Pojechałem budżetowym rowerem trekkingowym, Rometem Wagantem. Odchudziłem go, czyli wykręciłem bagażnik, błotniki, osłonę łańcucha i wstawiłem opony Schwalbe Smart Sun czterdzieści dwa szerokość. Roweru nawet specjalnie nie serwisowałem, stwierdziłem, że jeżeli wytrzymał jakieś tysiąc kilometrów w terenie, to te pięćset nie zrobi mu różnicy. Trasę udało się przejechać bez usterek technicznych. Co woziłem na rowerze i w sakwach? Dałem trzy koszyki na bidony. Sakwa podsiodłowa, w której był głównie sprzęt biwakowy. Model sakwy to Autor Sumo. Maksymalna pojemność bodajże dwanaście litrów. Miałem tam poncho Helikona z funkcją zadaszenia, czyli tarpem. Materac dmuchany Trek siedemset X L z Forclaz z Decathlonu. Poduszka dmuchana z Decathlonu. Hamak jakiś tam no name, najtańszy. Palnik gazowy Naturehike Ultralight Mini i kartusz gazowy dwieście trzydzieści gramów. Zabrałem też ubrania przeznaczone do spania, czyli długie, cienkie spodnie, t-shirt i skarpety. Na kierownicy przymocowany miałem śpiwór Wojska Polskiego siedemset dwadzieścia dziewięć A w worku wodoodpornym z grubego P C V. Worek spełnił swoje zadanie, czyli pomimo przelotnych opadów i dużej wilgotności powietrza w pierwszych dniach, śpiwór był suchy, dzięki czemu mogłem komfortowo spędzić noc. W sakwie pod ramą górną wiozłem multitool rowerowy, czołówki, minimalistyczną apteczkę, rzeczy higieniczne, no i powerbank. Dętkę przypiąłem do ramy na tak zwane trytytki. Na tej samej, samej zasadzie zamocowałem pompkę rowerową, która była już z takim uchwytem, który można było zamocować do ramy i o dziwo ani razu z tego uchwytu nie wypadła ta pompka. Sakwa na ramie górnej służyła głównie do telefonu, za pomocy której nawigowałem. Znajdował się tam również powerbank i kabel do ładowania. Co do powerbanków miałem dwa. Jeden dziesięć tysięcy miliamperogodzin i drugi dwadzieścia tysięcy. Oprócz telefonu ładowałem nimi również baterię do GoPro i lokalizator G P S. Także tego powerbanka dziesięć tysięcy zużyłem całego, a dwadzieścia tysięcy miał jeszcze osiemdziesiąt procent mocy na, gdy już byłem w Gdańsku. Ostatnie dwie sakwy nosiłem na sobie, czyli był to plecak wodoodporny Naturehike osiemnastolitrowy i saszetka na pasku, tak zwana nerka. W plecaku woziłem przekąski, w razie jakby nie było sklepów, i jedzenie, które miałem Jeść przed snem i rano, czyli płatki owsiane instant, takie smakowe i to zazwyczaj jadłem rano, a ziemniaki w proszku, które przygryzałem kabanosami, jadłem na kolację. W plecaku woziłem również kubek stalowy trzysta mililitrów i plastikowy kubek dwieście mililitrów. Saszetka służyła mi do podjadania podczas jazdy. Miałem w niej również tubki z tabletkami, czyli magnez i elektrolity. Znajdował się w niej również portfel. Czy coś bym zmienił w ekwipunku? Co się sprawdziło, a co zawiodło? Miałem obawy, czy brać hamak, ale to właśnie on zapewnił mi wygodne spanie, przez co dość dobrze się regenerowałem. I taka błaha rzecz jak moskitiera, którą w sumie wziąłem z głupoty, a na ostatnim biwaku ratowała mnie przed chmarami komarów. A coś, co się nie sprawdziło, to skarpety. Muszę większą uwagę do tego przyłożyć następnym razem. Zabrałem ze sobą zwykłe bawełniane, dość grube, przy warunkach, które panowały na trasie, czyli dużo kontaktu z wodą. Jak już raz namokły, to już tej wody nie puściły. Przez co mocno odparzyłem sobie stopy, czego na filmie nie pokazywałem, bo widok był naprawdę nieciekawy. Sudokrem wtedy zdziałał cuda. A zapasowa para suchych skarpet następnego dnia no, załatwiła ten problem, ale na szczęście kolejnego dnia już nie było względnie sucho. Jeszcze jedna rzecz, którą bym zmienił, to słuchawki na bezprzewodowe. Czasami przy przeszkodach no jednak ten kabel momentami utrudniał, a był niezbędny, bo inaczej nie wiedziałbym, jak jechać. Nawigacja. Kilka osób pytało w komentarzach, czy da się nawigować za pomocą telefonów. Odpowiadam, tak, da się. Tylko zapomnij o używaniu na przykład Google Maps. Musisz mieć program, do którego wgrasz plik G P X ze śladem trasy. Ja używam aplikacji Locus Map Pro, koszt około trzydzieści złotych, nie wiem jak z wersją darmową. Ja używałem wersję Pro, bo ściągnąłem sobie dany region, gdzie przebiegała trasa, dzięki temu nie musiałem używać sieci komórkowej, a tak naprawdę to telefon miałem w trybie samolotowym, co skutecznie wydłużyło czas pracy telefonu. Dla jeszcze większego wydłużenia pracy jechałem na wygaszonym ekranie z komendami głosowymi, które słuchałem na słuchawkach, no i które czasami widać na relacji. Oczywiście przy bardziej skomplikowanych skrzyżowaniach no wolałem jednak się upewnić, patrząc na ekran telefonu. Zdrowie. Szczerze byłem bardzo zaskoczony swoją kondycją, bo od nowego roku przejechałem tylko pięćset trzydzieści pięć kilometrów i nie byłem zbyt optymistycznie nastawiony do startu. Jak się okazało, sam fan, że wystartowałem i że jadę, i myśl o kolejnym zakręcie, a nie o tym, jak daleko jest Gdańsk, utrzymywało moją głowę w dobrym stanie. Na końcu trasy uświadomiłem sobie, że w sumie nie miałem żadnych kryzysów. Co do ciała, od drugiego dnia doskwierał mi ból pleców i czterech liter.
P S Sińce już prawie zniknęły. Po drugim dniu i kąpielach błotnych odparzyłem stopę, ale jak już wcześniej wspomniałem, sudokrem uratował mi skórę i obyło się bez poważnej kontuzji. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnych ultrazmagań.